Dzisiejszy film ma tytuł i nazywa się Powrót do przeszłości. Jest piękna słoneczna niedziela, a ja wyciągnęłam jajeczka i pomyślałam, że chciałabym zrobić to, co już było i co naprawdę dobrze mi się kojarzy. Najprostsze na świecie jajeczka, od których zaczynał chyba każdy dekupażysta, plus koszyczek. Taki koszyczek, który można wykorzystać przez cały rok. Więc jeżeli Ci się nudzi i nie wiesz, od czego zacząć, to proponuję, żeby właśnie zacząć od takich jajek. Moje jajka są plastikowe, ale jajka z dobrego styropianu także bardzo dobrze się sprawdzą. Należy je wygładzić, wyrównać nierówności i przynajmniej jeden raz pomalować białą farbą akrylową. To jest papier ryżowy z ITD Collection. Jego wzór z Wielkanocą nie ma nic wspólnego, ale kwiatki urzekły mnie swoją delikatnością i pomyślałam, robię. Kwiatki najlepiej jest podzielić na malutkie bukieciki. Czym mniejszy bukiecik, tym nam go będzie łatwiej przykleić na jajku. Najprostsza sprawa na świecie. Smarujemy klejem, przykładamy nasz papier ryżowy i to wszystko ładnie, równo przyklejamy do powierzchni. Jeżeli wzór będzie za duży i będzie się chciał marszczyć, należy go troszkę ponadrywać po bokach. Potem i tak nie będzie tego widać, więc nadrywajcie i się niczym nie martwcie. Suche jajeczka wyglądają tak. Jest ok, ale moje oko widzi, że nie jest idealnie, więc zarówno dla urody, jak i zamaskowania tych nieidealnych rzeczy można jajeczko pochlapać. Używam pędzelka wachlarzykowego, ale możecie to zrobić szczoteczką do zębów. To jest świetny, gęsty i błyszczący lakier. Zasada błyszczenia jajek jest prosta. Czym więcej cienkich warstw nałożycie, tym jajeczko będzie się ładniej świeciło. Ja położyłam 8 cienkich warstw, czyli nakładam suszę, nakładam suszę i tak 8 razy. A to jest koszyczek z łuby. Jeden raz przeciągam go białą farbą akrylową. One są piękne same w sobie, wystarczy dodać koronkę i już zachwycają, ale ja pomyślałam, że pójdę o krok dalej. Górę pomalowałam na szaro, bo za chwilę tutaj przykleję wstążeczkę w szarą kratkę. Będzie mi to świetnie pasowało. Jeżeli chcemy, żeby koszyczek był piękny i w stylu vintage, warto go podcieniować. Naprawdę warto chociaż spróbować, ponieważ cieniowanie robi tutaj całą robotę. A jeżeli nie wyjdzie, to przecież możemy jeszcze raz cały koszyczek zamalować na biało. Więc cieniujemy odważnie wszystkie kwadraciki, bo przecież jeszcze za chwilkę nakleimy kwiatki, a jak będzie coś nie halo, to możemy jeszcze wszystko pochlapać, żeby jakichś niedociągnięć nie było widać. Ja nakleiłam kwiatki, ale już nie chlapałam, ponieważ pomyślałam, że taki klimat koszyczka jest ok, nawet jeżeli cieniowanie wcale nie jest idealne. A na końcu warto dowiązać albo dokleić jakieś drobiazgi, które spowodują, że cały koszyczek będzie wyglądał uroczo. Poszłam na bogato: koronka, wstążeczka oraz serduszko.
A 8 razy lakierowane jajeczka wyglądają tak. A teraz szpileczka, kokardki i wystarczy to wszystko wbić w jajko styropianowe albo delikatnie dokleić do jajka plastikowego. I ostatecznie gotowe jajeczko wygrzebane z głębokiej przeszłości prezentuje się tak. A koszyczek jest całoroczny, ponieważ teraz do niego wsadzę jajka, ale jak się zrobi cieplej po świętach, będę w nim trzymała ziółka. Film odkrywczy nie jest, ale może ktoś ogląda mój kanał po raz pierwszy i nie wie, od czego zacząć. A takie jajeczka z koszyczkiem to bardzo fajny pomysł na początek. Naprawdę trudno to popsuć. A oto dodatkowy bonus petarda. Kilka godzin bezcennego relaksu, bez sprawdzania w komórce, komputerze albo telefonie, czym zaskakuje nas dzisiejszy świat. Dziękuję Wam za uwagę. Jak zwykle zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.